Stoimy na straży precyzyjności układów współrzędnych w Europie. W Europie znajduje się 18 centrów analiz. My jako Wojskowa Akademia Techniczna zajmujemy się koordynacją wszystkich tych ośrodków.
Mamy najnowocześniejsze urządzenie służące do symulowania systemów nawigacji satelitarnej. To jedyne takie urządzenie w Polsce. Grzegorz Nykiel, Zakład Geomatyki Stosowanej, Wydział Inżynierii Lądowej i Geodezji WAT.
Andrzej Araszkiewicz, Wydział Inżynierii Lądowej i Geodezji, Wojskowa Akademia Techniczna.